Cześć, witajcie. Chciałam Wam dziś nagrać foodbook. Na razie nalewam sobie wodę. Już jeden taki kubek wypiłam, bo byłam dzisiaj na badaniach, więc musiałam się trochę nawodnić. I jeszcze nic nie jadłam. I powiem Wam, że jestem bardzo głodna. Mam ochotę na owsiankę, mam ochotę na kanapki, zwłaszcza że wczoraj kupiliśmy taki pyszny bunc. Mam ochotę też na pączka, bo mam pączka, na pewno go zjem. No tak naprawdę mam ochotę na wiele rzeczy i mam też bardzo mało warzyw, więc nie wiem, jaki będzie ten dzisiejszy w, w, b, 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 jak to się nazywa? <laughs> Foodbook. Foodbook. Nie wiem, jaki będzie ten dzisiejszy foodbook. Mam na razie ochotę zjeść konia z kopytami. Zaraz Wam pokażę, na co się zdecydowałam na śniadanie. Na razie się napiję wody, dopiero za pół godziny mogę jeść. No. No to zaczynamy. Ok, to jak chodzi o śniadanko, to tak, zdecydowałam się na owsiankę. Ugotowałam sobie tutaj y, płatki owsiane akurat błyskawiczne z mlekiem i z tą śmietanką kokosową, którą Wam ostatnio pokazywałam. Ona jest taka lekko słodka, więc już nie słodziłam tego. Dodałam y, tylko trochę soli. Ups, dobra. Do tego sobie dodaję połowę serka wiejskiego. To jest twarożek grani z Biedronki. Ym, on jest taki, konsystencję ma taką trochę dziwną. Na szczęście jest płynny, tylko że jest taki jakby mocno rozdrobniony, ale w smaku jest pyszny. Więc dobra, to będzie moje białko. <clears throat> No i, i to by było na, na tyle. Bo teraz owoce, więc już pokroiłam sobie gruszki, żeby Was nie zanudzać. To jest jedna gruszka. Um, gdzieś mi się tu plątała jakaś mandarynka, to sobie ją też dorzuciłam. I co tu jeszcze mam? Kiwi i połowę, e, połowę e, kaki, bo już całe to by mi się chyba nie zmieściło do miski. No rzeczywiście już jest dużo. Dobra, i powinnam tu też wrzucić jakieś orzechy, żeby to miało ręce i nogi. A pod ręką mam mm, prażone siemię lniane, więc sięgnę po to.
Do tego kawka i pączuś. Mm, czyż to nie piękny widok? Jest już trzynasta i powiem Wam, że tak gdzieś tam zaczęłam czuć głód i zjem sobie kanapkę. Będę też przygotowywać obiad, ale na razie mam ochotę na kanapkę, dlatego że mm, mogłabym też zrobić sałatkę, ale dzień bez chleba to dzień stracony. E, dlatego, że mam pyszny ser i e, no i po prostu e, miałam dużo rano wątpliwości, czy zacząć od tej owsianki, czy może jednak zjeść ser. E, jeden ser, który mam, jest taki, patrzcie, jaki on jest piękny. To akurat nie jest bunt, to jest wędzony ser kozi, który dostałam. Jest śliczny, nawet zrobiłam zdjęcie na Instagrama. Eee, no, w każdym razie mam e, bunc i właśnie zrobię sobie jakąś kanapkę z tym buncem. A później Wam pokażę, co gotuję na obiad, ale nie wiem, kiedy zjem obiad. Pewnie jak się znowu poczuję głodna. Okej, to robię. E, dobra, i mam tu tak. Dwie kanapki posmaruję sobie masłem. Uwielbiam masło. Um, Okej, to co tu widzicie, to jest pasta z cieciorki i z suszonych pomidorów. Po prostu puszka cieciorki zmieszana z siedmioma pomidorami z oleju. I jest dorzucone tu kilka orzechów włoskich pociętych. Przepis pochodzi ze, z, z kanału Healthy Om Nom Nom. Już Wam o tym mówiłam w poprzednim foodbooku. Bardzo smaczna jest ta pasta. I myślę, że będzie mi bardzo pięknie pasować do buncu, ponieważ yy, no bunc jest taki lekki, trochę słodkawy. Gdzieś tam mi się kojarzy z mozzarellą, ale jednak jest, konsystencja jest inna. No jest to pyszny serek. Podobno najlepszy, to jest w ogóle ser owczy. Podobno najlepszy jest bunc majowy, taki wiosenny. Dobra, niech będzie tak. Wyjęłam sobie nawet deskę. Nie wiem, z której strony by go...
No cudny jest. Dobra. Niech będzie tyle. I dokroję sobie jakieś warzywka. Mm. Pomidory super pasują do buncu, w moim odczuciu. I może jeszcze będzie fajnie kolorowo. Mm. Jak dołożę sobie tu jakąś oliwkę. Hop. Dobra, i to będzie drugie śniadanie i do tego zrobię sobie jeszcze, może zrobię sobie herbatę, pyszną herbatę z sokiem. Z sokiem z ostrężyn, który mam od mamy. A ponieważ zbliżają się walentynki, przynajmniej jak to kręcę, to zrobię sobie herbatę w takim kubku, który trzyma klimaty walentynkowe. Nie lubię za mocnej herbaty, więc hop. Mm, uszczknęłam trochę lodów. Właściwie kilkanaście łyżeczek, nie całą dziurę <clears throat> tego wszystkiego na raz tu nie zjadłam. Yy, I zabiorę się za przygotowywanie obiadu. Pokażę Wam, co ja tu mam. Mam rybę, to jest pstrąg tęczowy, łososiowy, dlatego że ma taki kolor jak łosoś. Ehm, rybę posmaruję pesto i może dodam trochę masła i, i upiekę w piekarniku w folii. Ehm, wezmę z dwieście gramów kaszy, to jest bulgur. I nie mam warzyw. I zastanawiam się nad tym, że zrobię to z czosnkiem i dodam do tego groszek. Mam też kukurydzę, ale właśnie nie wiem, nie mam warzyw. Coś muszę wykombinować z tym. O, nie wiem, chyba nie włączyłam nagrywania. W każdym razie na każdy kawałek e, dałam po łyżeczce pesto i teraz je rozsmarowuję. To jest takie pesto, e, z tego co kojarzę, nie, to jest zwykłe pesto bazyliowe. Bo są jeszcze takie, które bardziej przypominają sos niż pesto. W sensie mają więcej sera i tam jakieś rzeczy, ale to wygląda na zwykłe pesto. Dobra. Pyszne jest też z pomidorowym pesto.
Do tego teraz um, dam kawałek masła. Hop. Dobra, do tego położę na wierzch po takim jakimś badylu y, koperku. I, mm, i sprawdzę, czy mam cytrynę. I spryskam wszystko cytryną. Dobra. I to zamykam i w piekarniku powinno być około e, dwudziestu minut, powin-, dwadzieścia minut powinno temu wystarczyć. E, temperaturę dałam sto osiemdziesiąt stopni. <clears throat> To tutaj mi się gotuje kasza, dwieście gramów kaszy, a tutaj zaczęłam sobie powoli podgrzewać e, z czosnkiem szpinak. Jeszcze może tu dodam troszeczkę wody, żeby to się jakoś tak fajniej roztapiało. A w piekarniku siedzi ryba. Mm, ok, tutaj mam przygotowany szpinak. Kasza mi się ugotowała, więc wrzucę to tu, wymieszam i zobaczymy, co wyszło. Ok, nie wygląda paskudnie, to, to fajnie. Bo się troszkę bałam, jak to się będzie prezentować. Zaraz spróbuję, czy tu nie dodać na przykład więcej soli. Dodałam troszkę soli i pieprzu do szpinaku. I dodam tu też jeszcze za chwilę, jak to przestygnie, <clears throat> dodam tego oleju zimnotłoczonego, rzepakowego, żeby był jakiś zdrowy tłuszcz, chociaż w rybie jest dużo zdrowych tłuszcz, tłuszczów. Dobra, i wrzucę ten mm, groszek, tylko muszę go osączyć. Ostatnio chciałam kupić mrożony groszek, bo on jest taki piękny, zielony, ma śliczny kolor, ale nie znalazłam. No więc dobra, będzie taki. Jest dobra, bardzo. Brakuje mi tylko soli. Więc tak, dodam trochę tego oleju. O, ops, znowu zapomniałam, że tu się tak dużo leje. Dobra. I dodam soli. Dobra, zobaczmy, co właściwie tu się zadziało.
Au! Gorąco tam jest. Ok, ryba wygląda tak. Pięknie pachnie. Wizualnie niczego nie urywa, nie? Ale jest yy, no, piękny zapach. I teraz tak. Ja dzisiaj... Mm, wiecie co, ja dzisiaj nie, nie ważę niczego, po prostu wezmę taki kawałek, na jaki mam ochotę. I jak o mnie chodzi... Teoretycznie powinnam zjeść tak ze sto gramów tej ryby. A wezmę sobie, nie wiem, może tyle. To jest ryba ze skórą, więc tę skórę chcę zostawić tutaj w środku. Może tym mi się uda ją wyciągnąć. Ups, chyba przecięłam skórę. No trudno, to wezmę ze skórą i po prostu zostawię ją na talerzu. No, skóra jest tak miękka, że ją przecięłam. Ok. Więc to i do tego dwie łyżki mojej mikstury z kaszy. I to sobie zjem. Nie wiem, czy od razu, może dopiero, e, może dopiero za jakieś pół godziny, bo w sumie nie jestem taka bardzo, bardzo głodna. Żeby było pięknie i żeby był akcent kolorystyczny. Proszę. Wiecie co, mówiłam, że nie zjem tego teraz, a tak spróbowałam kawałek, bo miałam posprzątać naczynia do zmywarki. Spróbowałam kawałek i po prostu nie mogę przestać jeść. To jest takie dobre. Mm, pyszna jest ta ryba. I w ogóle to też jest dobry pomysł. Naprawdę. E, słuchajcie, jest już wieczór i e,
Podejmowaliśmy choinkę.
rozbieraliśmy choinkę tak nareszcie. E, I pokażę Wam, robię mm, pierogi leniwe, właściwie kluski leniwe, nie wiem jak zwał, tak zwał. W każdym razie chcę Wam pokazać, robię je głównie dla Laury, bo ja nie wiem, może zjem dwie, trzy, może pięć, ale to tak z łakomstwa.
Um, robię z myślą o Laurze, bo Laura bardzo lubi, a przepis jest ciekawy.
Mamy się na...
To jest przepis inspirowany menu Dorotki, tym przepisem z menu Dorotki z tego kanału. I tutaj jest jajko.
Otwórz się, ty głupi tacie maliniwy.
<laughs> Tu jest jajko, to jest serek typu greckiego. Te kluski są trochę takie bardziej miękkie i trochę takie jakby słodsze, bo on nie ma takiego twaro-, twarogowego smaku. Chociaż ja bardzo lubię z twarogiem, ale to jest po prostu jakaś tam wariacja dość ciekawa. I pół szklanki mąki tutaj mam. Dałam troszeczkę cukru i troszeczkę soli. Wymieszam to, dołożę jeszcze troszkę mąki, żeby sobie je obtoczyć. I pokażę Wam, jak już będą z masłem.
Tutaj?
Mhm. I masz, yy, i możesz tutaj robić takie małe kuleczki i odkładaj na talerz. Takie na przykład kuleczki albo mniejsze. Ok? Taką kuleczkę rób i, i kładź tu, dobra? A te mi zostaw, to zaraz zobaczysz, co się stanie.
Co? Tak.
No i odkładaj. Tak, żeby na podłogę nie spadały. Dobra. A ja nastawię wodę.
Tata, a taki mały? Ja robię duże. Nie, ty małe.
Dobrze, rób.
Nie, ja małe, a ty duże.
Okej.
Mama ma brudne ręce.
Jak to? Czemu? Czemu mam brudne?
Proszę.
O, jaka piękna. Mhm. Bardzo ładne te twoje kluski. Nie, dobra, to ja muszę sól. Czekaj, muszę
Proszę.
tutaj kładź. Pięknie.
Nie. Na mój kluseczek chciał.
Twoich nie zrobię. Twoje są kuleczkami, tak? A moje są takimi prostokącikami, tak?
Moje też są plocikami.
Ups, a co to się stało? Dobra.
Kruszka.
O!
Dobra, i teraz je sobie troszkę na maśle podsmażam, tylko że trochę tu wody wpadło i dlatego tutaj coś się pieni. Yy, no i mam nadzieję, że się nie rozwalą. Prawda?
Mhm.
Mm. Bardzo dobre, mm, ale...
No ty mówisz tata i ja mówię tata.
Orka, twój tata to nie jest mój tata.
To jest mój tata.
No właśnie. Bardzo dobre kluseczki. Laura, co ty myślisz o nich?
Że zostawimy je na później.
Które te, czy te, co masz w misce?
Te.
Aha. To muszę zdjąć z patelni, bo chcę zrobić przekąskę dla mnie i dla taty twojego, wiesz? Na wieczór. Pokazywałam wam ten ser. Właśnie mam zamiar go zrobić. Z taką konfiturą w sumie jagodową, bo nie mam żurawiny, a takie sery zwykle się je z żurawiną, ale mam mrożone jagody i one są kwaśne. Więc jak je dodam troszkę miodu, to powinno wyjść coś kwaśno-słodkiego, ale żurawina. No dobra, jedna mi wyszła zdecydowanie grubsza niż druga, ale a, teraz tylko trzeba go troszkę przygrillować.
Mogę spróbować?
To jest wędzony serek. Czujesz zapach taki?
Mhm.
Ym, tutaj mam y, boru, no, borówki, borówki. Ja mówię borówki, bo u nas się mówi borówki, ale to są leśne jagody. Y, I dałam tu dosłownie ociupinkę miodu. Jest bardziej kwaśne niż słodkie. Mi to pasuje. Tak, no i co z tym serem? Nie wiem, nigdy tego nie robiłam. Jest to eksperyment.
Ja, mama, on się cały czas wyłącza.
Co się wyłącza?
No ten kwadrat.
Jaki kwadrat? A, nie, to nic, to nic. Bo tu mi się kształt serca trochę chce zepsuć. O, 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 o. No dobra, dobra, trzyma się. Nie jest źle.
O, o.
Zobaczmy tu. Dobra, też nie jest źle. Dajmy temu jeszcze chwilkę. O, ten się pięknie przypiekł. To ten chyba będzie dla taty, nie?
Nie. Nie, ten będę.
Taki wielki.
Nie, ten.
Ja nie zjem, Laura, takiego kawału na jeden raz kawału.
Ja będę.
Kawała. <laughs> Nie wiem.
Ej, bo mi się kształt serca coś załamuje.
Dlaczego?
No bo się ser e, robi mię- miękki. I o, widzisz? Zaczyna wariować. Smaży się po prostu ser.
Wow. Zwariuję.
Już bardziej go nie robię, bo się schajcuje. Dobra, i teraz na to.
To dla taty?
Nie, ten będzie dla mnie. Tata sobie nałoży, ile będzie chciał. A ja sobie tu nałożę. Chcesz spróbować?
Mhm.
Dobra.
Ja takie sery lubię.
No to świetnie. No dobra, to czekaj. Odetnę ci tylko...
Taki kawałek serca.
No. No, panie.
Taki, no. Taki. A.
No to próbuj. I co myślisz?
O.
Ciepłe?
A. Machy.
<laughs> Nie rozumiem. No czekaj, ja też spróbuję. Chcesz mieć większą buźkę, uszy i głowę? Hmm.
Nie. No.
Trochę się ubrudziłam, ale... Mm, dobra, tylko bardzo słony ten ser. Ale jak się da więcej tej... Zjadłaś to? Trochę połknęłaś? A jeszcze gryziesz. Dobra, walczę z tym. Mm, no, ale dobra, i to wiecie co, to tyle foodbooku na dziś. Ja jeszcze sobie piję wodę i już, już nic nie jem. O, i tak, i tak jestem najedzona.
Ja tak, bo.
No, to do zobaczenia w następnym foodbooku.
Wodą, wodą.
Pa!
Co z wodą?